Cześć Wam, ja jestem Matthew i chciałem Wam dzisiaj przedstawić Symulator Farmy 2013. Mam tutaj przy sobie pełną wersję tej gry. Obcuje ona chyba w około 70 zł, więc w miarę tanio, ale naprawdę świetna gra. Bardzo Wam polecam. Cóż, żeby zacząć w tą grę grać, trzeba oczywiście czegoś się nauczyć. Najpierw musimy orać pole. Cóż, pokażę wam tylko jeden i przejdźmy sobie do kariery. Stworzymy sobie nasz, jakby można powiedzieć, świat, naszą gospodarkę i spróbujemy coś osiągnąć w tym świecie. Jest to gra symulacyjna, ta pozwalająca nam na właściwie, no można powiedzieć, że na wszystko, nie na wszystko. No. Kupujemy sobie jakieś, w tej wersji jest właśnie możliwość kupna swojego pola, orania właściwie. Mamy do dyspozycji dużo maszyn, więc będziemy mieli co z czym grać. Co wam będę mógł wam dużo rzeczy przedstawić, jeśli uda mi się do tego dojść. Cóż mógłbym jeszcze powiedzieć? Mamy oczywiście nowe uprawy, takie jak ziemniaki i buraki, które będziemy mogli sobie siać i zbierać. Oczywiście sprzedawać. Zaraz pokażę wam właśnie samouczek pierwszy, którym jest orka. Zawsze na początku trzeba zaorać pole. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak gra będzie się przedstawiała. Ja już grałem sobie, właściwie znam tą serię od 2009 roku. Wtedy był pierwsza odsłona chyba tej gry. Wtedy właśnie sobie w nią pierwszy raz zagrałem. Wsiądźmy sobie. Przyciskiem Home mamy kogucika. Zaczepmy nasz pług. Spróbujmy to zaorać. Zaraz. Rozłóż X. Aha. W ten sposób. Spróbuję to zrobić na dużym polu. Znaczy na dużym polu, na szerokości prawie tego pługa. O tak. Chyba V kładziemy, tak. I cóż, wciskam jedynkę, jest to tempomat. Tak, będziemy sobie powoli jechał. I spróbuję tu zaorać pole. Jak widać, grafika ziemi jest oczywiście o niebo lepsza. Choć w środku, no, nie jest to zbyt piękne. Cóż. Ale można naprawdę bawić się na długie godziny w tej grze. Mi się ona naprawdę spodobała. Właśnie jak mówiłem, grałem sobie w wersję 2009, 2011, teraz 2013.
Naprawdę polecam. No gra na pewno na długie godziny, można się wciągnąć. Jeszcze troszkę tutaj. Jak to widzimy, mamy procenty, ile nam zostało do ukończenia. Na razie mamy 20 i no, idzie całkiem nieźle. Podnosimy pług. Można go obracać w ten sposób. Panie właśnie teraz dodali, że mamy różne marki naszych maszyn, nie tylko tak samo właśnie Teo. Nie wiem, jak to się... Deutz? Nie, nie będę tutaj wam mieszał w głowie. V opuszczamy, tempomat 1 i powoli sobie będziemy jechać. I obłorać pole. No, całkiem nieźle. Fajnie to naprawdę wygląda, ta zmiana struktury tej ziemi. Super, naprawdę lepiej niż w tamtych częściach. Sami wiecie. Obracam znowu. Zakręcam. Przyciskiem 0 mamy sygnał. F oczywiście światła. O, co mi tu z tyłu dodali, wcześniej nie było. Super. Jadymy dalej. Proszę bardzo. O, troszkę mi tu nie wychodzi. Muszę bardziej wjeżdżać tutaj. I wtedy o, pokrywa mi się z tym, co poprzednio orałem i... O, proszę. Elegancko. Dajemy radę. Gra chodzi fajnie. Zobaczymy, jak to będzie w karierze, jak to będzie się przestawiać. Mamy oczywiście nowe zwierzaki. Zwierzaki. Kury, krowy tak samo jak były w poprzedniej części i owce. Chyba owce. Nie pamiętam dokładnie, chyba owce. Więc przetestujemy sobie, jak to można je karmić, sprzedawać. Bardzo mnie to ciekawi. Nie widziałem właśnie w poprzednich seriach, można powiedzieć w seriach, częściach, no, tej gry, żeby coś takiego wprowadzili. Były tylko krowy i było nawet fajnie. Teraz widać, że ten silnik gry chyba się zmienił, albo choć nie, chyba jest na tym samym. Nie jest najgorzej.
Myślę, że to jest jedna z najlepszych gier symulacyjnych. Choć jeszcze może rywalizować z Euro Truck Simulator 2. Niestety nie posiadam, więc nie mogę wam nic o tej grze powiedzieć. Jeśli oczywiście trochę sobie pogram, wrzucę wam parę gameplayów z tej gry. Jeśli mi się uda, bo jeszcze nie mam pomysłu właśnie jak to zacząć nagrywać. Bo wiadomo, to można robić wszystko i naprawdę to zajmuje masę czasu. A ja tej masy czasu nie mam. Mam nadzieję, że znajdę na to jakiś pomysł. Dojdziemy do ładu i składu. Wycofam trochę, żeby było równo. Staram się, żeby to już coraz ładniej wychodzi. Właśnie trochę wprawy i będzie dobrze. Tempomat na jedynkę i jedziemy. Muszę trochę bardziej tutaj wjeżdżać. O, można powiedzieć, że jedno koło zawsze mieć na ostatnim. I będzie elegancko wtedy, o. Planuję jeszcze zrobić, nie, może nie wiem czy serię, ale po prostu taką jakby to powiedzieć, no przy sobie mam Minecrafta jeszcze na komputerze. Może uda mi się nagrać, może nie, zobaczymy jak to będzie. Pro Evolution Soccer 2012 już właśnie sobie nagrałem, renderuje się. Mam nadzieję, że też wam się spodoba. Kurczę. Naciskałem jedynkę, później W, żebym sam jechał. To mnie ten od razu mi włącza. Dobra. Zoramy sobie pole i zobaczymy, czy uda nam się zdobyć, osiągnąć cel tej, można powiedzieć, misji tego. Jeszcze nam chyba zostało jedną stronę. Hop. Oczywiście najpierw będziemy mieli chyba tak jak zawsze jedno pole do uprawy. I oczywiście z czasem będziemy sobie kupywać następne pola i powiększać swoją gospodarkę. No, to jest fajne. Że nie, że od razu mamy jakieś tam cholera wie jakie rzeczy, tylko zaczynamy od paru podstawowych maszyn i z biegiem czasu możemy je zmieniać na nowsze. Muszę jeszcze tutaj zajechać. Właśnie te... O, i bardzo ładnie to wygląda, mi się podoba. O. Tutaj nie ma właśnie na początku. O, nawet widać tak, że jeśli jedziemy pod kątem, to właśnie pod kątem zmienia się te pole.
Ukończone. O, jest. Wstecz, kariera. Mnie tu właśnie zaczynałem sobie. Gdzie tu jest slotów? <laughs> O, 30. Weźmiemy sobie na ostatnim. Z większym kapitałem. No, przyda mi się większy kapitał. Prawdę mówiąc. Hangestead. Rozpocznij karierę i poznaj szerokie spektrum działalności współczesnego rolnika. W tym trybie gry sam wyznaczysz sobie zadania. Chcesz kupić nowe pola i zwiększyć areał firmy. No ciekawe. No to odpalę sobie jeszcze. Ciągnę. Tutaj rozpocznij. Dobra. Dobra, nie będę czytał. Rozpoczniemy sobie karierę. O, jesteśmy. No fajnie to się prezentuje. Zachód słońca. Właściwie to poranek. Co tu mamy? Oto twoja nowa farma. Żwirową ścieżką po lewej stronie dojdziesz do głównego obszaru. Znajdziesz tam więcej porad dla początkujących graczy. Więc cóż, wciskamy Shifta i biegniemy do końca tą ścieżką. Widzę już nasze maszyny. Może tabulatorem przeniosę się do jednej z nich. O. Kolejny. O, mamy bizona, far. Zaczepiamy. B włączamy kombajn, jak tu piszę. I cóż, chyba trochę głośno będzie. Kosimy. Tak. Ja tu włączę H, żeby mi pracownik działał. O, tu jeszcze mam jedną maszynę. Tu chyba będą krowy. A, tu chyba będą owce. Nie jestem pewien. Zobaczmy jak... Czekajcie, wyjdę, żeby mi tu nie przeszkadzać. Zobaczmy, jak wygląda sklep. No, dużo się zmienił. Mamy tu ciągniki. O, bardzo wiele ciągników. O, co to jest? Super, super truck. 2005. Naprawdę dużo kosztują. O, ciągniki mamy. Mamy ładowacze czołowe. O, z różnymi częściami, widłami, łopatami. Tego typu. Mamy kombajny do trawy, do wszystkiego. Przystawka tnąca koron. O, to elegancko do trawy. Zbiór ziemniaka, proszę bardzo, jest. Podstawowe maszyny, trochę już ulepszone i najlepsze te. Mamy jeszcze maszyny do zbioru buraka. Proszę bardzo, chyba to są droższe do buraka maszyny, tak. Wywrotki, to co zawsze. O, choć tu mamy jakieś te. Kultywatory, proszę bardzo. Pługi, siewniki. O, sporo ich tutaj. Amazon.
Rozrzutniki nawozu, opryskiwacze. Myślę, że dojdziemy do tych wszystkich, jeśli będziemy się starać. Będę sobie grał poza odcinkami. Wozy asenizacyjne, czyli do wiadomo czego. Kosiarki, zgrabiarki, przetrząsacze, przyczepy zbierające, to co zawsze. Technologia belowania oczywiście. Technologia żywienia, przepraszam was. O, tego nie wiem, co to jest. Technologia żywienia. Zastosowanie, rozdrabnianie bel i zadawanie paszy. Zadawanie? Zadawanie? Paszy zwierzętom. O, ciekawe. Mieszanie trawy, sieczki i słomy w celu przygotowania paszy dla krów. O. Mieszanie trawy, sieczki i słomy w celu przygotowania paszy dla krów. To samo, tylko na pewno większy zbiornik, obciążniki, inne beczki, ciągniki. To już chyba wracamy do tego samego. Gdzie tu ma zwierzęta? A, markę. A, i są zwierzęta. Kury, owce, krowy. Dobrze mówiłem. Nasz tam pracownik pracuje. Żeby miał w co później to wrzucać, tą naszą pszenicę chyba. Potrzebny jest nam traktor z przyczepką. Już jedziemy, zobaczymy, jak wygląda w środku. No, nie jest najgorzej. Ja chyba nie w tą stronę jadę. Fajnie to wszystko wygląda, podoba mi się. Oczywiście mamy mapę, zapomniałem. Mam piszę dziewiątką, oddalamy. O, jest całkiem spora. Jakieś mamy różne punkty na mapie. Przybliżamy. Mamy tu gdzieś kury tutaj obok. Zobaczymy sobie. Podjedźmy bliżej, żebyśmy mogli tutaj później mu wyładować. Znaczy on, żeby mógł wyładować. O, myślę, że to będzie dobre miejsce. Później chyba sobie zaoramy pole, więc przygotuję sobie już tu maszynę. Nie będę tam jechał. Home. <laughs> Home. Mamy ten koguta. Ups, trochę za szybko. Mamy właściwie podstawowe maszyny. O. Świetnie. Tym podjedziemy, chyba tam są kury. Oprowadzę was po mojej posiadłości. Tu mamy silosy na zboża, na plony. No, tu jest jeden kogucik biedny. Co tu mamy? Zakupiony przez siebie drób od razu trafia do kurnika. O, świetnie, kury składają jajka, które następnie możesz sprzedawać w wiosce lub w sklepie z produktami rolniczymi. Super. Cóż tu mamy?
Jest kogucik, no trzeba mu pomóc. Damy mu chociaż troszkę kur. O, 1000 wydałem na kury. Tu jeszcze, o, są kurki. Niektórzy sobie pracują z panem kogutem, wiadomo, o co chodzi. O, tu są silosy. Będziemy mogli składować nasze zboża i wszystkie rzeczy, znaczy rzeczy, no uprawy. Tutaj mamy miejsce nasze buraki, ziemniaki. Nie wiem, czy za głośno będzie troszkę. Wyładuj w tym miejscu ziemniaki i buraki cukrowe, aby je zmagazynować. W tylnej części hali znajdują się dwa pasy transmisyjne, które umożliwiają ładowanie przyczep. Super! O, skończył koszenie. Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Chyba mogę przejechać i po polu, nic się nie stanie. Włączymy, na razie mapę nam niepotrzebna. O, jest tu dużo rzeczy. Tam widzę jakiś znacznik na polu. Chyba to oznacza, że będziemy mogli sobie kupić pole. Proszę bardzo, sypie, sypie. Poczekamy, aż nam to mój pracownik nasypie. Ile nam procent przyczepy to zajmie? Mamy na koncie 10 940, nam spada powoli. To chyba za to, że właśnie nam maszyny chodzą, paliwo i te sprawy. W tym traktorze mamy 119 litrów. Można ustawić sobie właśnie dzień, ile szybciej będzie właśnie zachodziło słońce, to znaczy ile będzie to właśnie dzień i noc trwała. Mamy razy 5. No i cóż, ja tu będę sobie tak pracował, troszkę sobie zarobię. Zobaczymy jeszcze motyw właśnie wsypywania naszych plonów do silosów. Podjadę tam, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Panie chyba naprawili też troszkę błąd z cieniem, bo wtedy były takie aż bardzo widoczne piksele, tutaj jednak tego nie widać. Super naprawdę. I jeśli nie wiecie, o co chodzi, to musicie sobie odpalić jakąś starszą wersję tej gry i zobaczyć po prostu, że te cienie były aż bardzo wyraźne, takie pikselowate, kwadratowe i w ogóle. Tu oczywiście są, bo to się odbija światło, ale nie widać właśnie, o, te końce tak są bardziej dopracowane niż w tamtych poprzednich częściach.
No nieźle. No, szybko nam się wysypało. I tutaj mamy gospodę i młyn. Chyba co możemy sprzedawać i gdzie? W gospodzie tylko możemy sprzedawać ziemniaki, buraki cukrowe. Nowe maszyny 0. <laughs> Wydatki na inwentarz 900. Saldo 10 tysięcy. Mamy nam spada, rośnie nam suma odsetki bankowe, nie suma. Chyba pensje pracowników, tak? Nam rosną. Płacimy chyba za godzinę. <laughs> No cóż, ja tu sobie odstawię tą maszynę na pole. Chyba uda się wykręcić. Tu mam zbiorniki, to wiem. Fajnie, fajnie to wygląda. Fajna nasza jest gospodarka. Ostatnio sobie tego traktorka. No i cóż, w następnym odcinku mam nadzieję, że już pokażę wam trochę więcej. Może troszkę nowych maszyn, jeśli uda mi się zarobić troszkę więcej. I oczywiście zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. Ja tu sobie będę dalej. Aha, tu mamy siano. Kosi, kosi. Popatrzymy, jak on sobie tutaj kosi. Tym motywem sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mój komentarz był jak najbardziej odpowiedni. No i cóż, serdecznie was zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że właśnie uda mi się coś tam bardziej wam pokazać. Więcej troszkę maszyn, bardziej więcej upraw pola. Właśnie jeszcze nie mam pomysłu, jak tutaj wszystko zacząć. Więc cóż, trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.